Siostry i bracia, święta to czas poprzedzony wielkim sprzątaniem, gotowaniem, a potem tłumy większe niż zwykle w kościele. I bywa, że w tym wszystkim można zgubić to, co jest najważniejsze. W naszej szkole klasa 5B przygotowała jasełka. Jedna ze scen tego przedstawienia pokazała starszą panią, do której zapowiedział się z wizytą sam Bóg. Kobieta pobożna bardzo poważnie potraktowała tę zapowiedź, chciała przygotować się najlepiej, jak tylko można. Zaczęła wszystko czyścić i sprzątać. Zagniotła, upiekła ciasto, nakryła do stołu, a sama założyła najlepszą suknię. Nie było jej łatwo, bo co rusz to ktoś jej przeszkadzał. Najpierw namolna sąsiadka, co chciała pożyczyć soli, potem chłopiec, który próbował sprzedać nici i guziki. Na koniec ktoś chciał odpocząć na jej schodach i prosił o kromkę chleba. Bóg nie przyszedł. Rozczarowana kobieta nie kryła swego żalu. Tak się przygotowała. Puentą tej historii jest odpowiedź Boga na jej rozczarowanie. Przyszedłem do ciebie 3 razy. Za każdym razem mnie nie poznałaś. Za każdym razem przepędziłaś. Siostry i bracia, nasza wiara potrzebuje rekolekcji, potrzebuje świąt, czasów, szczególnej mobilizacji, ale to wszystko jest po to, by służyć codzienności. Wiara realizuje się i wyraża w codzienności. Codzienność jest prawdziwsza od święta. Jeśli chcesz, bracie i siostro, poznać prawdę o sobie, to przypatrz się sobie w szary dzień powszedni. Nie dzisiaj.
Wartość świątecznej mobilizacji zależy od tego, jak uda się ją potem przełożyć na ten szary dzień. Jeśli nam to słabo wychodzi, albo nie wychodzi w ogóle, albo w ogóle nie jest to przedmiotem naszych starań, to wychodzi na to, że święta są nic nie warte. Przypomina nam o tym wszystkim, o ważności codzienności, pielucha. Zobaczcie, pielucha jest arcy nieświątecznym rekwizytem. Co innego piękna szata, fryzura, suknia, biżuteria, garnitur, zegarek. A jednak pielucha. I nie salony, a stajnia i żłób. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Tak to jest. Święta to czas poprzedzony wielkim sprzątaniem, gotowaniem. Potem tłumy większe niż zwykle w kościele i bywa, że w tym wszystkim gubi się to, co jest najważniejsze. A Bóg przychodzi nie tylko od święta, ale w codzienności, wśród pieluch, sterty rzeczy do wyprasowania i brudnych garnków. Bóg przychodzi wraz z namolną sąsiadką, smutnym dzieckiem i człowiekiem głodnym chleba. Rozpoznasz? Przyjmiesz? Pogonisz? Przyszedłem do ciebie 3 razy. Za każdym razem mnie nie poznałeś. Za każdym razem przepędziłeś. Siostry i bracia, Bóg się nie obraża. Popędzisz Go 30 razy, a On przyjdzie 31. Nie w tym rzecz. Tu nie o Boga chodzi, a o ciebie. O twoje życie. O sens twego życia. Można żyć bez Boga. Można żyć bez Boga. Tylko po co?
Bóg niczego nie zabiera. Bóg daje. Miłość, szczęście i sens. Bóg przychodzi do ciebie. Nie od święta. Codziennie. Amen.